Teraz nie wiem, co pierwszy mam włączyć. Coraz bardziej robię się z, zautomatyzowany. Był u mnie ostatnio Marcin Zieliński, pokazał mi kilka trików właśnie, jak się robi filmy. I teraz próbujemy właśnie, jak to działa. I, ale myślę, że to, co najpiękniejsze, to przychodzi nie w tym, co jest przygotowane i wyreżyserowane i jakoś też tak przemyślane i do końca zaplanowane, tylko to jest naprawdę coś, co Pan działa, co Pan robi w, spontanicznie i, i pomimo nas, i trochę wbrew nam, i, i czasami nam na przekór. To jest coś, co Pan robi w chwilach najbardziej niespodziewanych, wtedy, kiedy y, nawet nie, nie myślimy o tym, że On przychodzi. U świętego Łukasza w Ewangelii jest takie słowo nagle. Jeśli otworzycie Ewangelię albo Dzieje Apostolskie, to to słowo nagle zawsze oznacza działanie Ducha Świętego. I to znaczy, że nikt nie ma planu, że nikt nie ma żadnego scenariusza, że to wszystko dzieje się tak, jak Bóg chce, tak jak On planuje i dzieje się to wszystko nagle. Jak pamiętacie, w dzień Pięćdziesiątnicy nagle dał się słyszeć gwałtowny wiatr, jakby wicher, który przeszedł przez całą salę, gdzie przebywali. To wszystko dzieje się nagle, bo Pan Bóg lubi nas zaskakiwać i odbiera nam inicjatywę, odbiera nam zawsze nasze takie ludzkie siły, żeby nie polegać na sobie, żeby polegać na, na nagle, na tym, co On robi. I dzisiaj też, jak tak patrzę w, wstecz i to, co Pan uczynił w moim życiu i co działo się też na moich oczach, to zawsze było to gdzieś poza scenariuszem i myślę, że to jest najpiękniejsze, że On zawsze zaskakuje. I dzisiaj mamy też Ewangelię w Kościele w święto, uroczystość świętego Józefa, kiedy Pan Bóg mówi, Józef nie pojmie tego, on tego naprawdę nie jest w stanie zrobić. On musi usnąć, on musi zupełnie być bezradny, bezbronny, bo inaczej to nie stanie się to nagle w jego życiu, będzie ciągle walczył, jak każdy facet, który ma swój drugi plan zawsze. Jak nawet jak wie już, co Pan Bóg chce, to i tak będzie z tym jeszcze musiał podyskutować i trochę się pospierać. I każdy z nas ma coś takiego w sobie, trochę z takiego oporu. Myślę, że tylko pierwsze doświadczenia Ducha Świętego są takie bardzo dla nas naturalne i takie piękne, kiedy ludzie nie wiedzą, jak mają reagować, to wtedy Pan Bóg nie ma problemu. Ale jak już jesteście trochę też w uwielbieniu, jak już trochę jesteście w modlitwie i w kościele i od lat, to już to nagle zaczyna trochę być trudne. I to się rozciąga w czasie. Kiedy z Marcinem teraz Zielińskim wspominaliśmy ten początek jego też posługi i jego nawrócenia, to Czytaliśmy Ewangelię, przepraszam, Dzieje Apostolskie o Dniu Pięćdziesiątnicy i, i on mówi, jak to wyglądało na początku. Ja mówię, nagle rozłożyło się na trzy lata, bo byliśmy zbyt oporni, zbyt tacy chyba, nie wiem, ja przynajmniej czułem się zbyt jeszcze może silny, żeby to dopuścić, co Pan chce zrobić. I zajęło to Panu Bogu, myślę, trzy lata, żeby, żeby coś zrobić nagle. W waszym życiu to może być krócej niż trzy lata, kiedy Pan przychodzi i nie potrzebuje was usypiać, ani zabierać wam tak dużo siły, żeby zrobić coś po swojemu, zrobić coś tak, jak On chce. Ale myślę, że to się rozszerza zawsze, to nagle się wydłuża w naszym życiu. Im dłużej chodzę z Panem, tym już lepiej jestem przygotowany, co może być. Już zaczynam innym tłumaczyć, jak to ma być. Już wiem mniej więcej, jak to będzie później, co jeszcze ma się wydarzyć, a, co, a dlaczego się nie wydarzy, a dlaczego się wydarzy za jakiś czas. I to wszystko już zaczynamy rozumieć, tak w głowie układać i wtedy Duch Święty naprawdę nie ma dojścia. I potrzebuje zrobić coś tak jak z Józefem, kiedy usypia go, albo jak z Zachariaszem, to jest jeszcze ciekawsze, bo Zachariasza po prostu musiał, nagle wyłączył go. W świątyni powiedział, dobrze Zachariasz, koniec, masz dziewięć miesięcy przerwy od mówienia teraz. Bo jak ty coś mówisz, chłopie, to wszystko psujesz. Nie wiem, czy mieliście kiedyś taką, takie doświadczenie, że lepiej nic nie mówić, ale to się wydarzyło u Zachariasza na dziewięć miesięcy. Bo Pan Bóg powiedział, nie chcę, żeby zepsuł plan. Ja nie chcę, żeby on zepsuł cud. Dlatego lepiej niech nic nie mówi. To jest, myślę, też taki sposób Pana Boga, żeby, żeby nas wyłączyć na chwilę i powiedzieć, na razie obserwuj tylko i patrz, a ja będę robił, ja będę działał. Też jak czytamy historię Dawida, to też Pan Bóg go w pewnym momencie wyłączył, kiedy Dawid zaczął zbierać już cegłę na, na świątynię i zaczął budować i mówi, teraz piękny dom postawimy dla Pana Boga. To przyszedł prorok Natan i powiedział, najpierw powiedział, że tak, na pewno tak, a potem powiedział, nie, absolutnie nie. Ty nie zbudujesz nic. To nie jest twoja kolej, to nie jesteś ty. Dawid nic nie zrobił. Zaczął budować coś innego, zaczął budować coś ważniejszego niż budynek, bo Pan Bóg musiał go wyłączyć, na, żeby, żeby zobaczył, co jest ważne, że to nie chodzi o budowlę. I Dawid nie zbudował nic materialnego, tylko zbudował sanktuarium uwielbienia, dom uwielbienia Pana, dom chwały Pana. W swoim sercu, w swoim wnętrzu. Zaczął później też wynajmować ludzi, którzy będą mu grać i śpiewać, tak jak tutaj jest w kaplicy, żeby to uwielbienie mogło naprawdę objąć coraz większą rzeszę ludzi, ale Pan Bóg mu zabrał z ręki te jego plany i jego marzenia, żeby zrobić coś po swojemu. Żeby zrobić naprawdę coś duchowego, coś, co pozostanie na, na wieki, coś, co będzie wieczne.
I myślę, że Bóg w ten sposób działa w naszym życiu, też na spotkaniach, często na modlitwie. Dobrze zapomnieć o tym, co było wcześniej, dobrze jest nie pamiętać. Święty Paweł mówi w liście do Filipian w trzecim rozdziale: zapominam o tym, co za mną. To jest najtrudniejsze dla nas. Zapomnieć o tym, co już wiem, co już się nauczyłem. Bo najgorzej to jest pamiętać i, i wszystko porównywać, albo wszystko teraz sobie samemu tłumaczyć. Święty Paweł mówi, ja chcę zapomnieć o tym, co było za mną, już tyle rzeczy widział, on już tyle rzeczy doświadczył, ale mówi, ja chcę zapomnieć, nie chcę patrzeć wstecz, nie chcę wspominać starych cudów i starych znaków, potrzebuję nowe, potrzebuję zobaczyć coś świeżego dzisiaj, bo Pan Bóg w ten sposób prowadzi nas przez y, dzisiejszy dzień. Nie chcę, żebyśmy patrzyli ciągle na to, co już było, albo co już usłyszeliśmy i wspominali tylko, jak to kiedyś, albo jak to teraz. Myślę, Kościół ma taką tendencję i taką pokusę, żeby ciągle patrzeć do tyłu, o, kiedyś to tak było pięknie, a, a dzisiaj Duch Święty mówi, zapomnij, co było. Dzisiaj jest dzień Pięćdziesiątnicy dla ciebie. Dzisiaj jest coś nowego, coś, co nagle się dzieje, co Pan chce zrobić w twoim życiu. Nie patrz już ciągle za plecy, bo to jest bardzo złudne i prowadzi cię do takiej melancholii duchowej, że tylko siedzisz i tak po prostu tak wspominasz i myślisz, jak to pięknie było. Dzisiaj Jezus robi nowe rzeczy i czyni nowe znaki. Myślę, że dzisiaj będziemy modlić się o to, co nowe, żeby też w uwielbieniu, w modlitwie nie pozostać z tyłu. Pan zawsze nas prowadzi do jakiegoś miejsca w modlitwie, w uwielbieniu, po to, żebyśmy następnym razem zaczęli z tego miejsca, gdzie skończyliśmy. I nie chcę, żebyśmy ciągle powtarzali od, od początku, od, od zera. Chcę nas poprowadzić dalej, chcę nas poprowadzić głębiej. Ten tekst, który dzisiaj jakoś powraca do mnie, to jest tekst, który wraca w czasie tego Wielkiego Postu, też w czasie czytań, w czasie Ewangelii niedzielnych. To jest tekst ze świętego Łukasza, gdzie Jezus ciągle znajduje się na modlitwie. I wiecie, że Jezus naprawdę był bardzo oszczędny w słowa, kiedy mówił nam, jak mamy się modlić. Nigdy nie, nie, nie dał żadnej instrukcji, co ma być po czym, i nie dał jednego modelu i schematu modlitwy. Ale jest coś pięknego w tym, że Jezus naprawdę, kiedy robi wielkie rzeczy, kiedy robi nowe rzeczy, kiedy przychodzi coś nagle i kiedy przychodzi Duch Święty, to Jezus jest zawsze na modlitwie. Jezus jest zawsze w momencie relacji z Ojcem. I to jest niesamowite, że to zawsze mnie zastanawiało, że Jezus jest chyba jedyną osobą na świecie, która nie modli się na pokaz, nie modli się po to, żeby coś osiągnąć.
Ale modli się po to, żeby to Ojciec go osiągnął. Żeby się jakby zsynchronizować z sercem Ojca. Jakby dojść do tego rytmu bicia serca Ojca. My z reguły próbujemy na modlitwie wielu trików i sposobów, żeby, żeby coś samemu z, y, utargować, albo żeby Boga przekonać do, do czegoś, albo uprosić Go do czegoś, tak jakby to On miał się trochę dostosować do nas. Ale Jezus jest tym, który spędza bezinteresownie czas z Ojcem do tego stopnia, że Jezusowi nie zależy, czy ktoś na Niego patrzy, czy nie. Są takie momenty w Ewangelii, kiedy Jezus wie, że uczniowie śpią, że oni Go nie widzą, że nie ma to żadnego znaczenia dla nich, czy On się modli, czy nie. Pewnie trudno to jest zrobić w Kościele, bo mamy na sobie oczy innych i presję innych, zwłaszcza dla rodziców to jest trudne, kiedy cały czas myślicie, że no powinniście się modlić z rodziną, z dziećmi, jak się modlicie sami, to już jakiś powstaje wyrzut sumienia, że może, może nie powinienem sam, może trzeba jednak z innymi, może trzeba by za innych albo dla innych, albo cokolwiek zrobić, żeby tylko kogoś wciągnąć w swoją modlitwę. Ale Jezus, Jezus kiedy się modli, to jest zupełnie bezinteresowny. Jezus kiedy się modli, to naprawdę rozmawia z Ojcem. Tam nie ma nic ze, ze szkoły, tam nie ma nic z kursu modlitwy. Jezus naprawdę łączy się z sercem swojego taty Abba. I kiedy jest na modlitwie, to wybiera takie momenty i takie chwile, kiedy nikt nie patrzy, kiedy nie, nie ściąga uwagi na siebie. W Ewangelii, którą mieliśmy w niedzielę, Jezus wychodzi na górę Tabor, żeby, żeby tam przemienić się, ale wcześniej, nie wiem, czy zauważyliście to, wcześniej Jezus spędza czas na modlitwie, mówi uczniom: teraz zobaczycie Królestwo Boże. I zaczyna się modlić. Nie czyni żadnych znaków i cudów, żeby pokazać im Królestwo Ojca. Jezus zaczyna się modlić i mówi: teraz zobaczycie Królestwo, bo Królestwo Ojca jest na wyciągnięcie ręki. Oni nie wiedzą, o co chodzi zupełnie, ale modlitwa Jezusa przyciąga, przyciąga Ojca. Modlitwa Jezusa przyciąga Królestwo na ziemię. I wtedy aniołowie Boga nie wiedzą naprawdę, gdzie jest góra, gdzie jest dół. Zaczynają krążyć między górą a dołem. Mojżesz i Eliasz zgubili się. Po prostu im się pomyliło już. W czasie modlitwy Jezusa oni nie wiedzą, gdzie jest niebo, a gdzie jest ziemia. Taką moc ma zjednoczenie Jezusa z Ojcem w modlitwie. To jest coś, co sprawia, że nagle przestaje istnieć to, co jest naturalne, bo wszystko staje się nadprzyrodzone.
To jest coś, co, co przeżył też Bartłomiej, Natanael, kiedy Jezus powiedział, będziesz widział aniołów Bożych wstępujących i wstępujących, wstępujących i wstępujących, wstępujących i wstępujących. On nie wiedział, o co chodzi, ale to chodzi o to, że niebo połączy się z ziemią. Natanael, być może nikt z apostołów nie był w stanie tego, tego zrozumieć, o co chodzi Jezusowi, ale to się dzieje wszystko, kiedy Jezus się modli. Jego twarz nagle staje się biała. Jego odzienie staje się jakby z wełny. Wszystko zaczyna lśnić, wszystko zaczyna się świecić, bo po prostu prawa fizyki przestają działać. Wszystko staje się nadprzyrodzone, czyli dla Boga naturalne. To jest naturalne, naturalna atmosfera Jezusa. Atmosfera modlitwy staje się jego, jego naturalnym światem. I wtedy Królestwo Boga objawia się najmocniej, objawia się najbardziej, kiedy Jezus jest w tym zjednoczeniu z Ojcem. Dlatego też na początku Wielkiego Postu, w Środę Popielcową, Jezus mówi: czterdzieści dni przed wami, zamknij drzwi i znajdź sobie miejsce, gdzie nikt cię nie widzi. Bo tam, gdzie nikt cię nie widzi, tam niebo połączy się z ziemią. Tam będziesz w zjednoczeniu z Ojcem, bo Ojciec cały czas patrzy na ciebie. Ojciec cały czas szuka twojego serca. Powie do Samarytanki, Ojciec cały czas szuka tych, którzy będą Go wielbić. Ojciec cały czas szuka czcicieli, którzy będą przed Nim cały czas w uwielbieniu i w adoracji. I to jest ten moment, kiedy Ojciec sam zaczyna cię szukać. Ale trzeba zamknąć drzwi i, i znaleźć się bez świadków. Wtedy dzieją się najpiękniejsze rzeczy. Kiedy naprawdę nie ma świadków, nie ma nikogo obok ciebie, gdzie nie, nie jesteś wystawiony też ciągle na pokusę porównywania się, patrzenia, a jak inni się modlą, a może ja tak powinienem też upadać w Duchu Świętym jak tamci, a może powinienem mówić językami, bo ja tego nie mam, a może tamten ma lepiej, ten ma gorzej. Ja wiem, że jest tysiąc problemów każdy ma, kiedy znajdzie się w kościele, w którym ludzie się modlą, bo wtedy zaczynamy myśleć, jak to powinno być. Jezus mówi, zamknij drzwi i siedź sam, bo Ojciec patrzy tylko na ciebie i jesteś całym światem dla Niego i On ciebie szuka. I to jest ten moment, kiedy aniołowie Boga wstępują i wstępują, kiedy zaczynają się mylić, kiedy Eliasz i Mojżesz nie wiedzą, gdzie mają iść, w górę czy w dół. Kiedy wszyscy święci zaczynają cię otaczać, kiedy aniołowie zaczynają cię otaczać, kiedy Maryja zaczyna do ciebie mówić. To jest ten czas pomieszania nieba z ziemią. Królestwo Twoje, jako w niebie, tak i... I wszyscy usnęli nagle.
Królestwo Jego jako w niebie, tak i na ziemi. Modlimy się cały czas o to. Nie wiem, czy kiedyś doszliście do tego momentu. Kto z was doszedł do tego momentu, kiedy widział Królestwo Boga na ziemi? Bo Jezus mówi, módlcie się o to codziennie, cały czas. Kiedy mówicie Ojcze Nasz, to modlicie się, żeby Królestwo Ojca przyszło na ziemię. Nie po to, żebyśmy, nie, to nie my mamy wskoczyć nagle do nieba po śmierci, ale to Ojciec przychodzi nas nawiedzić i aniołowie Boga przychodzą nas nawiedzić i Maryja przychodzi nas nawiedzić. To jest ten czas, kiedy niebo miesza się z ziemią. Jeden z, ze świętych ludzi powiedział, to jest inwazja nieba na ziemi. Inwazja nieba na ziemi. Kiedy zamykasz drzwi i zaczynasz szukać serca Ojca, a Ojciec zaczyna szukać ciebie. To jest ten czas intymny, najpiękniejszy czas, kiedy Pan naprawdę zaczyna mówić do ciebie. A jak mówisz, że, że nie słyszysz Go, powiem wam szczerze, to nie jest możliwe. Jeśli myślisz, że, że nie słyszysz Boga, to sam fakt, że, że mówisz, że nie słyszysz, to już, to już coś słyszysz. Bo Jego imię to jest Słowo, Słowo życia. Nie może Słowo być nieme. Ojciec mówi. A jak nie słyszysz dobrze, to On mówi głośniej. Tak jak babcia, która jak wie, że, że dziadek nie słyszy, u mnie był taki przypadek, to zaczyna mówić co? Głośniej. I nagle mówi do wnuczków, mówi tak ciepło i cichutko, a do dziadka mówi inaczej. I ojciec też wie, czy masz dobre uszy, czy słabe. Ojciec mówi do ciebie tak samo w niebie. Kiedy zamkniesz drzwi i jak pomyślisz, że masz słaby słuch, to on mówi głośniej wtedy. Zaczyna cię budzić. Zaczyna do ciebie domówić do twojego serca i to jest, to jest tak, żebyś mógł usłyszeć. Jezus ma ten czas modlitwy cały czas. Święty Łukasz za każdym razem, kiedy Jezus coś czyni, najpierw jest zjednoczony z Ojcem, bo Jezus nic nie robi, czego nie zobaczył u swojego taty w niebie. I nic nie mówi, czego nie usłyszał najpierw od swojego Ojca w niebie. Powiem wam szczerze, gdybyśmy my tak przeżyli jeden dzień, nie mówiąc nic, czego nie usłyszymy od Ojca, większość z nas miałaby w ogóle wolne od mówienia. Ale to jest, to jest coś, co Jezus nas uczy. Dlatego kiedy później schodzi z góry, to wybiera apostołów, albo później, później yy, yy, przemienia się na ich oczach, bo to wszystko widzi u Ojca, to wszystko widzi w niebie. To jest piękne, co dzieje się w ukryciu. Powiem wam czasami, teraz mówiłem, że nie będę wspominał przeszłości, ale powiem wam, najpiękniejsze rzeczy, jakie mi się przytrafiły w życiu, to zawsze były w ukryciu. Nie w kościele. Nie na jakimś spotkaniu modlitewnym. Nie wtedy, jak było dwieście osób na szkole modlitewnej, na szkole biblijnej i modliliśmy się i tam I tam byli ludzie, którzy byli dotknięci też. Ja wiem, że Duch Święty przyszedł i naprawdę Duch Pana pociągał ludzi. To był dwa tysiące siódmy rok. Albo jak modliliśmy się, jak Maria Wadia przyjechała pierwszy raz do Polski, modliliśmy się w kościele i o dwudziestej drugiej proboszcz nas wyrzucił, modliliśmy się na parkingu przed Tesco. I to była piękna noc, ale to nie było najpiękniejsze. Jak dzisiaj bym miał powiedzieć, co jest najpiękniejsze w doświadczeniu Królestwa Bożego, to to, że nagle jesteś w jakimś miejscu, gdzie nikt cię nie poznaje, że nie wiesz naprawdę, yy, yy, co cię spotka, tak, i co, co Pan uczyni, ale, ale wiesz, że, że, że Bóg cię posyła gdzieś i zaczynasz się modlić yy, za kogoś, albo Pan stawia przed tobą kogoś. I to są te momenty, które, które naprawdę yy, naznaczają całe życie, bo Bóg wtedy patrzy na ciebie w ukryciu i patrzy, jak zareagujesz na tego jednego człowieka, który przyjdzie do twoich drzwi. Nie masę, która przyjdzie na spotkanie modlitewne, bo łatwo jest, powiem wam, stanąć przed tłumem, przynajmniej w pewnym momencie. To jest już normalne, ale trudniej jest, kiedy ktoś przyjdzie, jak nie masz czasu. I wtedy już musisz coś innego robić, ale ktoś mówi, proszę księdza, muszę porozmawiać, albo proszę się pomodlić, albo spotkasz kogoś w sklepie i, i, i zaczyna ci opowiadać swoje życie. I te momenty w ukryciu decydują o wszystkim, bo w tych momentach w ukryciu Ojciec w niebie patrzy na ciebie i patrzy, czy może ci zaufać z tą jedną osobą, którą spotkasz w Tesco, czy w Kauflandzie, czy w Carrefourze. Jeśli zaufasz Jezusowi wtedy i zostawisz wszystko dla Niego, dla Jego woli, w tym jednym momencie, w tej jednej chwili, Pan zobaczysz, że, że pobłogosławi cię dalej. Będzie to potwierdzał. Ale to nie zaczyna się od grupy modlitewnej. Z Marcinem rozmawialiśmy teraz w czwartek, wspominaliśmy, mówię różne historie, ale jak chodziliśmy do domu pogrzebowego na przykład zobaczyć, czy firaneczka rusza na trumnie. I to były takie, wiecie, nikt nie patrzył, nawet nie chcieliśmy o tym, o tym nikomu mówić, bo to byłoby trochę dziwne. Ale chodziliśmy się modlić, tak, z wiarą. Ja widziałem jedno wskrzeszenie zmarłego tylko, ale nie widziałem, żeby ktoś stał z trumny. Dlatego chodziliśmy albo do szpitala, tak, po prostu niby kogoś odwiedzić, ale nie szliśmy nikogo odwiedzić, po prostu od łóżka do łóżka pytaliśmy się, czy możemy się pomodlić za kogoś. Albo Marcin opowiadał, jak zaczął posługę, zaczął w szkole, w szatni, kiedy pani, która sprząta, podeszła i powiedziała, że ją, że ją coś boli dzisiaj, że ma słaby dzień i on zaczął się modlić nad nią. To była jedna osoba gdzieś tam w szkole, w jego liceum.
Ale to było wszystko w ukryciu, to były te małe, te małe rzeczy, albo ten człowiek, który przychodził, on zawsze przychodził po południu, jak wracałem ze szkoły, zawsze chciał dwa złote na, na, na coś i zawsze dwa złote, ale ja zawsze się modliłem za niego, żeby wytrzeźwiał. I, i modliliśmy się, w końcu y, Pan uwolnił go na kilka lat od, od alkoholu. Przyszedł później, powiedział, ja już nie chcę dwóch złotych. To było wszystko w ukryciu. To były takie rzeczy, które takie zupełnie niespodziewane, które działy się gdzieś bez, bez yy, widowni, bez ludzi, którzy patrzą z boku. I myślę, że to jakby buduje wiarę, to buduje naszą relację z Bogiem, to buduje naszą intymność z Ojcem. Ten czas, kiedy Królestwo Boga objawia się w ukryciu. Myślę, że Jezus cały czas w ten sposób się modli też. Jak oni go spytali, to jest w Ewangelii Łukasza, tak naucz nas się modlić, bo Jan Chrzciciel nauczył swoich uczniów. Ja myślę, że Jezus był w kłopocie, bo on nie wiedział, co ma im powiedzieć tak naprawdę. Mówi im o wytrwałości w modlitwie. Mówi, pukajcie, a otworzą. Ale to nie jest to, czego oni oczekiwali. Bo oni chcieli litanię mieć albo mieć jakiś pacierz. A Jezus mówi, no, ja nie wiem, to może bądź natrętny, tak jak kobieta, która idzie do sędziego. Bo Jezus ma problem, żeby przekazać to, co w ukryciu łączy go z Ojcem. I w końcu mówi do nich, to powtarzajcie Abba. Mówcie Abba. Wiecie, że to nie jest modlitwa Jezusa. Jezus nie dał im swojej modlitwy. To nie jest modlitwa pańska. Tak się mówi, bo to Jezus ją niby przekazał apostołom, ale to nie jest modlitwa, którą Jezus się modlił. Bo tam jest, są takie słowa, których Jezus nigdy by nie użył. Odpuść nam nasze winy. Jezus nie miał żadnej winy. Jest jedynym sprawiedliwym na ziemi. Dlatego Jezus nie mógł tej modlitwy używać sam, tylko po prostu chciał, żeby oni mówili Abba, Ojcze, żeby nauczyli się mówić Tato. Myślę, że to był cel tej modlitwy. Ale to nie jest jakaś recepta, bo on miał naprawdę coś tak intymnego w swoim przeżywaniu relacji z, z Bogiem, że, że nie mógł tego opowiedzieć, nie mógł tego przekazać, bo to wszystko dzieje się w ukryciu. Tam, gdzie nikt nie patrzy, tam, gdzie Pan naprawdę widzi twoje serce. Dlatego Wielki Post to jest taki czas, żeby znaleźć swoje miejsce w ukryciu, swoje miejsce w, w swojej izdebce i zamknąć drzwi, jeśli wam się uda. I wyłączyć telewizor, wyłączyć radio. Ja wiem, że niektórzy modlą się z radiem bez przerwy, ale powiem ci, powiem wam, że, że to też nie jest tak naprawdę wasza modlitwa. Wasza modlitwa to jest wasza intymność z Bogiem. Tego nie da się zastąpić radiem.
To nie jest tak, że ktoś może to powiedzieć za was. To nie jest tak, że ktoś może to poprowadzić za was. To się tworzy wszystko twarzą w twarz z Ojcem. Dlatego dzisiaj możemy jeszcze raz wejść w ten moment uwielbienia, takiego czasu rzeczywiście intymności z Bogiem i, i szukać takiego kontaktu jeden na jeden z Nim, tej miłości, która nas zmienia.